Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku będzie film. Właśnie patrzę, czy samiczka mi się wykociła, ale nie. W dzisiejszym odcinku będzie film z pieskiem. No i z królikami. Lód trochę jest, powiem wam. Ale jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, was pozdrowię w następnym odcinku. Ech, tak. Powiem wam, że wszystko... Woda, nie? Bo woda dopiero była, ale na przykład samiczka tutaj co robi? Nie widzę. Idę po to. Chodź. Chodź. Trochę ciemno jest, no bo pada trochę śnieg, ale nie za dużo. Pies. Daily to jest numer czwarte daily. Czwarte, tak, czwarte. I powiem barania. Króliki dostały siano każde. Każdy dostał po sianie, królik. Każdy ma siano. Belg nawet. Chodź tu. Nawet belg widzicie. I nie wiem, czemu ona mi się nie chce wykocić. 16 była dopuszczona. I już jest 21. Samiczka tutaj też jest. Dobra. Chodź tu. Chodź tu. O, patrzcie, śnieg trochę został. Nie? Nie pitbullek. Chodź. No, więc idę teraz. Pokażę wam resztę królików.
Jutro będzie trochę wcześniej film. Tak, o 15. No, 15 będzie film. Tutaj baranek też dostał siana. Idź. Dobra, psa daję tam, chodź. Pies już se poszedł. Powiem wam, że tam dużo z królików. Jakby ta mi wychowała, to bym było 15 królików, bo ona miała 6. Więc tak i tak dużo, ale Belk tu nie możesz latać, idź. Ale ładny królik. Powiem wam, ładny, ładny. Do domu, do... O, ona se tak lata, nigdzie nie ucieknie, powiem wam. O, duży królik, ale sierść ma ładną. Ładną ma sierść, powiem wam. Ten Belk. Lecimy po 160 subskrypcji. Mamy 151, lecimy po 160. I będziemy kończyć film. Jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję. Napiszcie fajny komentarz, was pozdrowię w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się wczorajszy film spodobał. Tak jak dzisiejszy. Więc trzymajcie się i cześć.